Jeżeli zastanawiasz się, jak podsumowanie roku wpływa na zwiększenie Twoich zarobków, pewność siebie i wiarę w swoje możliwości, ten film jest właśnie dla Ciebie. To już nasza 22. strategiczna kawa, czyli cotygodniowe spotkanie, na którym zatrzymujemy się i analizujemy jeden wybrany temat, który pomaga nam rozwijać się i zarabiać więcej na swoim. A ponieważ jestem badaczką rynku, znajdziesz tu poza elementami marketingu i sprzedaży ogrom informacji na temat człowieka i jego zachowań. Dziś o podsumowaniu rocznym i jego zbawiennych skutkach dla naszego mózgu, rozwoju i pieniędzy. I choć zapowiedź tego odcinka brzmi ciekawie, nie znam człowieka, któremu chce się takie podsumowanie roczne zrobić. A wszystko dlatego, że wyraz podsumowanie ma w naszym mózgu bardzo silną kotwicę skojarzeniową z czasami szkolnymi. Podsumowanie lektury lub podsumowanie ostatniego działu z biologii oznaczało nudną jak flaki z olejem pracę domową, prawda? Jeśli pracujesz na etacie, podsumowania roczne i bilanse też nie należą do najbardziej porywających zadań i robimy je nie dlatego, że chcemy, tylko dlatego, że ktoś nam kazał. Poza tym codzienny pęd, w jakim żyjemy, wielość zadań, z którymi musimy sobie poradzić każdego dnia, tu i teraz, oraz zbyt duża ilość docierających do nas bodźców nie sprzyja refleksji i spojrzeniu wstecz. A ponieważ tym naszym nie lubię podsumowań rządzi nasz mózg, bo to on podpowiada nam, że czegoś nie lubimy, zacznijmy całą opowieść od mózgu. Głównym i najważniejszym zadaniem naszego mózgu jest utrzymanie organizmu przy życiu. Myślenie i analizowanie to taki sympatyczny dodatek, który zyskaliśmy w toku ewolucji. A skoro celem nadrzędnym jest utrzymanie organizmu przy życiu, to warto wiedzieć, że nasz mózg dużo lepiej zapamiętuje rzeczy i wydarzenia złe, bo to one, a w zasadzie ich unikanie, w przyszłości mogą zadecydować o naszym być albo nie być. Z kolei rzeczy, sprawy i wydarzenia przyjemne, choć prawdopodobnie trwają w czasie tyle samo, co te złe i przykre, wyparowują z naszych wspomnień jak kamfora. Z ewolucyjnego punktu widzenia zapamiętywanie dobrych zdarzeń nie przekłada się na długość naszego życia. Nie ma więc sensu tego robić. W skrócie, twoje porażki przyczepią się do pamięci jak rzep, a twoje sukcesy spłyną po tobie jak naleśnik z teflonowej patelni. I zadba o to twój mózg.
Kiedy więc zatrzymujesz się, żeby zrobić podsumowanie roku, dajesz sobie szansę nie tylko na analizę potknięć i porażek oraz wymyślenie rozwiązań, co zrobić w przyszłości, żeby tego nie było, ale równocześnie dajesz sobie przestrzeń, by jeszcze raz uświadomić sobie i mocniej zapamiętać, tym razem skutecznie, ile dobrych rzeczy się wydarzyło. To ostatnie wpływa bezpośrednio na Twoją samoocenę, pewność siebie i poczucie własnej wartości, więc tym bardziej warto to zrobić. Zatem podsumowanie roku w 10 krokach. Krok pierwszy. Wybierz odpowiednie miejsce i czas. To taka Twoja strategiczna kawa, podczas której zobaczysz swój rok z lotu ptaka. A ponieważ nie da się tego zrobić w 5 minut, zadbaj o to, by nikt Ci nie przeszkadzał przynajmniej przez godzinę. Krok drugi. Wybierz zakres podsumowania. Podsumowanie może być związane wyłącznie z Twoją firmą, ale może być to takie podsumowanie roczne, rodzinne. To ostatnie super robić wspólnie z członkami naszej rodziny. Krok trzeci. Notuj. Nasz mózg kocha odręczne notatki. Pobudzenie ośrodka małej motoryki nie tylko wpływa na ośrodek mowy, ale również na lepsze zapamiętywanie. To dlatego w szkole rozwinięcie tematu lekcji zapisywaliśmy w zeszycie w punktach i w postaci choćby krótkiej notatki. Krok czwarty. To moja ostatnia wskazówka i rada na etapie przygotowań do zrobienia takiego podsumowania rocznego. Przechodź od ogółu do szczegółu. A to, co jest Ci potrzebne, to tylko czas, kartka i długopis. Krok piąty. Przechodzimy do podsumowania rocznego. Zastanów się, jakie trzy wyrazy najlepiej określają Twój mijający rok. Zapisz to na jakiejś maleńkiej kartce albo w jakimś notatniku w telefonie, bo to będzie Twój punkt odniesienia do późniejszych refleksji. Za chwilę do tego wrócimy. Krok szósty. Podziel kartkę A4 na pół. W kolumnie po lewej stronie napisz plus. Tu będziemy zapisywać pozytywne rzeczy i wydarzenia. A po prawej stronie napisz minus. To miejsce na wypisanie wszystkiego tego, co było nieudane i po prostu nie wyszło. Krok siódmy. Na tym etapie Twoje listy mogą być bardzo krótkie. Pewnie z pamięci udało Ci się wypisać zaledwie po kilka punktów w każdej kolumnie. A przecież za Tobą 365 dni spotkań, maili, wydarzeń, projektów, no i zrealizowanych zadań.
Żeby uzupełnić te listy, potrzebujesz wspomagania pamięci. Oto one. Pierwszy wspomagacz to Twój kalendarz, elektroniczny lub papierowy, lub oba, jeśli pracujesz na dwóch kalendarzach. Przejrzyj wszystkie notatki z kalendarza i uzupełnij swoje listy. Drugi wspomagacz to galeria zdjęć w Twoim telefonie. Zapewne zaskoczy Cię to, jak Twój mózg zacznie przypominać sobie różne tematy zawodowe jako skojarzenie do zdjęć z wakacji czy weekendowego wypadu w góry. Trzeci wspomagacz to media społecznościowe. Wejdź na swoje profile i sprawdź, co tam się działo. Następnie uzupełnij obie listy, dzieląc tematy na te, które dziś uznajesz jako bardzo pozytywne, jak i te, które po czasie okazały się być słabe w skutkach. Krok ósmy. Popatrz na swoje listy. Zobacz, ile pozytywnych rzeczy znalazło się w kolumnie oznaczonej plusem. To teraz możesz wrócić do swojej kartki albo notatek w telefonie z tymi trzema wyrazami oceniającymi mijający rok. Czy to ci się zgadza? Czy to jest spójne? Czy twoje subiektywne odczucie jest zgodne z liczbą wykonanych przez ciebie zadań i załatwionych spraw? To jest właśnie moment, w którym dowiadujesz się najwięcej na swój temat. Jeśli twoje trzy wyrazy oddają w pełni twoje zestawienie, oznacza to, że zaliczasz się do bardzo wąskiego grona realistów. Gratulacje. Jeśli jednak twoje trzy słowa to na przykład fatalny, trudny, beznadziejny, a lista negatywów jest krótka, za to lista pozytywów liczy aż 4 kartki, oznacza to, że możesz mieć tendencję do czarnowictwa i, jak ja to mówię, smołowania rzeczywistości. I odwrotnie, jeśli te trzy wyrazy to na przykład fantastyczny, dobry, pozytywny, a równocześnie lista nieudanych, niezałatwionych, słabych i trudnych spraw jest długa, może nadszedł już czas, by zdjąć różowe okulary. Zostawiam to do przemyślenia. Krok 9. Analiza. Czas na analizę stworzonych przez Ciebie list. Listę pozytywnych rzeczy i zdarzeń możesz przepisać i powiesić w tym miejscu, w którym najczęściej bywasz. Lodówka lub tablica korkowa u Ciebie w biurze jest naprawdę dobrym pomysłem. Z jednej strony wyeksponujesz tę listę i będziesz zapamiętywać jeszcze bardziej te wszystkie zdarzenia, co przełoży się na Twoją pewność siebie i wiarę w swoje możliwości, a z drugiej strony poczujesz, ile już za Tobą. Zrób to zwłaszcza wtedy, gdy jesteś pracusiem z 21. strategicznej kawy lub masz tendencję do czarnowictwa.
Co robimy z listą potknięć i zawalanek? No cóż, lista potknięć i zawalanek to gotowa recepta, na co uważać w przyszłości. Po czasie znamy już najczęściej przyczynę naszych niepowodzeń i mamy na ten temat swoje wnioski. Czas je zapisać. Bardzo możliwe, że potrzebujesz do tego osobnej strategicznej kawy. W pracy nad listą potknięć pomogą Ci odpowiedzi na zaledwie 3 pytania. Dlaczego tak się stało? Czy można było coś zrobić, żeby tego uniknąć? I czy można zrobić w przyszłości coś, żeby efekt był inny? Krok 10, ostatni, czyli wnioski na przyszłość. Popatrz na swoje odpowiedzi. Czy widzisz w nich jakiś schemat? Czasami schemat ten dotyczy zmian prawnych lub sytuacji zewnętrznej, takiej jak inflacja czy narastający kryzys gospodarczy. Na to niestety nie mamy wpływu. I to jest dobra informacja, szczególnie dla tych osób, które niepowodzenia w swojej firmie zawsze biorą na siebie i myślą, że słaby rok sprzedażowy był wyłącznie ich winą. U moich klientów na konsultacjach bardzo często pojawia się podczas takiej analizy inny schemat. Schemat związany z ich własnym zachowaniem. Kiedy analizują te potknięcia, zauważają, że na przykład decyzje były podejmowane za każdym razem przez nich zbyt szybko albo pod naciskiem osób trzecich. Czasami decyzje zapadały w oderwaniu od budżetu firmowego i domowego. Tu przypominam, że przy małych firmach oba budżety są ze sobą ściśle powiązane. Innym przykładem takiego schematu osobistego było to, że decyzje nie były zgodne z planem rocznym sprzedaży albo, jeszcze gorzej, w ogóle nie było żadnego planu rocznego, więc każda z decyzji to była taka czysta, żywa partyzantka. No i jeszcze pojawia się też schemat związany z otaczaniem się niewłaściwymi osobami do współpracy. Na te wszystkie wymienione tutaj schematy masz wpływ, bo to, czy planujesz sprzedaż, czy prowadzisz budżet firmowy lub czy działasz w pośpiechu, naprawdę zależy od ciebie. Podobnie jak od ciebie i twoich decyzji zależy, z jakimi ludźmi podejmujesz współpracę. To też dobre wiadomości, bo w przyszłości masz możliwość zmiany swoich zachowań i zależy to wyłącznie od ciebie. Ten krok 10 jest kluczowy, bo na tym etapie dowiadujesz się bardzo dużo na swój temat. Jeśli wszystkie przyczyny twoich niepowodzeń są jednego typu, no to tutaj się pojawia red alert i czerwona flara. I jeśli twoje przyczyny w tym twoim schemacie są wyłącznie zewnętrzne, to czas zastanowić się, czy aby na pewno tak jest. Dużo łatwiej jest nam ludziom zrzucić winę na coś lub kogoś, niż wziąć odpowiedzialność na przykład za naszą własną tendencję do podejmowania zbyt dużego ryzyka.
Jeśli natomiast twój schemat to wyłącznie twoje zachowania, tu również zastanowiłabym się, czy aby na pewno tak jest i czy przypadkiem nie bierzesz zbyt dużo na siebie. W życiu każdego dorosłego człowieka zdarzają się potknięcia, rzeczy słabe i niepowodzenia. I najczęściej ich przyczyny są bardzo różne. Jeśli się pojawia u ciebie jednorodny schemat, należy się temu przyjrzeć. Zostawiam ci to do przemyślenia. Na koniec dodam też coś, czego nie polecam. Nie polecam zamieszczonych w internecie gotowych list, które teoretycznie pomagają przejść przez podsumowanie roczne, ale w praktyce tak się nie dzieje. To takie listy zawierające kilkadziesiąt pytań, na które trzeba znaleźć odpowiedź. Kłopot w tym, że pytania są mądre i może służą, ale wyłącznie twórcy takiej listy. Kiedy przechodzimy przez taką cudzą listę, nasz mózg pracuje w trybie automatu i zachowuje się jak uczeń wyrwany w szkole do tablicy. Czyli jest pytanie, więc za wszelką cenę trzeba odpowiedzieć. Inaczej wylądujemy z pałą w dzienniku. Pamiętasz to? W dorosłym życiu nie zawsze znamy odpowiedzi na zadawane nam pytania, ale wypracowany nawyk odpowiadania, gdy nas zapytają, bierze górę nad zdrowym rozsądkiem. To wtedy najczęściej po prostu zmyślamy, choć bardzo chcielibyśmy wierzyć w to, że nasze odpowiedzi są racjonalne i zgodne z prawdą. Poza tym, najczęściej, kiedy przechodzimy przez taką listę, to odpowiadamy sobie na te pytania w głowie. Mamy pytanie z listy i myślimy odpowiedź, bez notowania. Więc nasz mózg, zamiast wnioskować, ślizga się po powierzchni zagadnienia, bo jedzie na autopilocie wypracowanym jeszcze w szkole. Po zapisaniu się na mój newsletter otrzymasz bezpłatnie dokument do pracy z podsumowaniem rocznym oraz, jak zawsze, notatki wizualne, mapy myśli z tej strategicznej kawy i z poprzednich odcinków. I to już wszystko na dziś. Spotkajmy się na YouTubie, Facebooku, Instagramie i na TikToku, a jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, daj o sobie znać w komentarzu. Wszystkie odcinki Strategicznej Kawy oraz bezpłatne warsztaty w formie otwartych webinarów znajdziesz na mojej stronie internetowej barbarajurga.pl. Zapraszam.